Kimkolwiek jesteś, życzę Ci dobrze. To zdanie jest po prostu mega. W moich uszach oczywiście. <laughs> Kimkolwiek jesteś, życzę Ci dobrze. I kimkolwiek jesteś, to życzę Ci też tego, co jest dla Ciebie dobre. Życzę Ci też tego, co wypełni Cię szczęściem, wypełni Cię poczuciem pełni. <laughs> Jakkolwiek to zabrzmiało, to takie wewnętrzne poczucie, że jest okej. Życzę Ci, żebyś potrafiła takie poczucie sobie wyrobić, wypracować, wychodzić. <laughs> No, mówię wychodzić, bo czasami właśnie można się przejść gdzieś na spacer. Można siebie wyprowadzić na spacer. Ja siebie wyprowadzam na spacer i powiem szczerze, że jestem zdumiona, że robię to skutecznie i systematycznie. Myślałam o sobie, że jestem taką osobą niezdyscyplinowaną, niesystematyczną, a tu się okazuje, że znajduję ten czas dla siebie. I życzę Ci, żebyś potrafił złapać to, co jest dla Ciebie dobre, żebyś potrafiła przytulić do serca to, co Ci służy, to, czego pragnie Twoja dusza. Życzę Ci, żeby te Twoje pragnienia, których czasami nie powiesz nikomu. Sama nie mówiłam, więc <laughs> wiem, że się tak wcale szybko nie mówi. Ale pragnienie w sercu było. Życzę Ci, żeby te pragnienia się spełniały. Codziennie. W każdej chwili. W każdym momencie. Żebyś czuła takie Mięciutkie szczęście w środku. Żebyś czuł, że wszystko jest tak, jak powinno być. Czasem to się wiąże z wyrzeczeniami. Coś trzeba zrobić, z czegoś trzeba zrezygnować. <laughs> Gdzieś trzeba pójść, gdzieś trzeba nie pójść. No, to samo nie przyjdzie. Prawdopodobnie. U mnie nie przyszło samo. Natomiast wiem, że poczucie takiego szczęścia może przyjść dużo szybciej, niż Ci się wydaje. Najważniejsze jest, myślę, na początku tak zagłębiam się i myślę, że jest takie uświadomienie sobie, że ja mam takie pragnienie. Pozwolenie sobie na to, że ja też mogę mieć takie pragnienia, że ja oprócz tego, że jestem człowiekiem, mamą, gdzieś pracownikiem, czy właścicielem biznesu, czy przyjaciółką, czy koleżanką, żoną, partnerką, wszystko jedno, sąsiadką. Oprócz tego mam pragnienie i tu są kropki. I w tych kropkach to Ty musisz sobie sama albo sam uzupełnić, bo te kropki każdy z nas ma własne. Ja mam, Ty masz, ona, on. <laughs> Życzę Ci, żeby te kropki chociaż można było zobaczyć, że jest miejsce, gdzie da się pragnienie zapisać. Pragnij. <laughs> Pragnij i spełniaj to pragnienie. Kimkolwiek jesteś, życzę Ci najlepiej. Do zobaczenia. Miej się najlepiej.